Krótko zatańczę w wersji na jedną ścianę, bo takiej wersji również używam.
Tu sei la mia donna, oh Madonna, tu sei nel mio cuore, oh amore, sarai per sempre mia, oh Maria, te amo donna mia, Maria, Maria. Tu sei la mia donna, oh Madonna, tu sei nel mio cuore, oh amore, sarai per sempre mia, oh Maria, te amo donna mia, Maria, amor. Dar cine știe, cine știe, iubito, cât de mult eu te iubesc. Strig la lună, strig la stele, unde ești că te doresc? Am să strig fără cuvinte, numele tău am să-l cânt, ca să știe lumea toată cât de îndrăgostit eu sunt. Tu sei la mia donna, oh Madonna.
Ta choreografia nie ma żadnych tagów i restartów. To, co pokazałam przed chwilką, to jest sposób przerobienia na jedną ścianę, czyli z grupą mniej zaawansowaną albo na pierwszych zajęciach. Można spokojnie zatańczyć tę wersję i dopiero jak grupa się nauczy, to wtedy pokazać jej na dwie ściany.